Tarotowy Kącik Amelii, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam wszystkie osoby spod znaku ryb. Rybki, zapraszam Was na horoskop na sierpień. Sprawdzimy Waszą sytuację w sierpniu, zobaczymy, jaka jest główna energia na ten miesiąc i będzie też odpowiedź na Wasze trzy pytania. Możecie już teraz pomyśleć. Wszystkie osoby spod znaku ryb, ascendent, księżyc, znak wedyjski, horoskop na sierpień to jest dla Was. Zobaczymy, co Was czeka. Jaka sytuacja dla Was w sierpniu? Wasza sytuacja, przeszkody, Wasze myśli, stanowisko, przeszłość, czyli jak do tego doszło, teraźniejszość, najbliższa przyszłość, perspektywy, Wasze nastawienie do tej sprawy, czynniki zewnętrzne, wpływy z otoczenia, nadzieje lub obawy i rezultat. Ok, dwie karty. Rybki, zaczynamy. Horoskop na sierpień dla Was. Nadzieja. No piękna karta. Najlepsza w tarocie jak dla mnie. Jeżeli potrzebujecie nadziei, no to ona w sierpniu po prostu do Was przyjdzie. Odnośnie jakiejkolwiek sytuacji, jeżeli teraz jest rybka, która mnie słucha i myśli sobie, że jakaś sytuacja już, nie wiem, już się nie naprawi, albo już coś do Was nie przyjdzie, ktoś do Was nie napisze, albo pracodawca się nie odezwie, cokolwiek, po prostu już tak być może straciliście nadzieję, straciłyście nadzieję właśnie, to ona do Was wraca. To jest nadzieja, to jest cel, to jest życzenie, optymizm, progres, marzenia. Planeta Jowisz, czyli tutaj, i to warto podkreślić, to jest taka energia, że te życzenia się będą spełniać, o ile Wy je macie. Jeżeli życzycie sobie po prostu czegoś, to Wam po prostu, to Wam wszechświat umożliwi, czyli pokaże drogę, którą można iść i to uzyskać, czyli te wszystkie Wasze marzenia, życzenia, cele mogą się ziścić jak najbardziej, ta nadzieja może do Was wrócić, ale jeżeli macie to ukierunkowane, jeżeli coś też działacie w tą stronę, jeżeli też jest Wasz ruch, jeżeli wszechświat widzi, że naprawdę Wam na tym zależy. Czyli tak, jaka Wasza sytuacja? Dziesiątka mieczy. To jest zakończenie sytuacji, która przynosi ulgę. Szansa na nowe szczęście, kamień z serca. Taka jest, to jest początek, to jest pierwsza karta, czyli coś trudnego dla Was się kończy i wraca nadzieja, że będzie naprawa sytuacji. Ta sytuacja się może naprawić, może się też całkowicie coś zakończyć całkowicie i zacząć nowe. Tutaj jest taki, powiem Wam, że jako sytuacja to dziesiątka mieczy nieczęsto wychodzi. Czyli tutaj jest taka energia, że coś ewidentnie, jakiś trudny czas będziecie mieć za sobą. Z końcem lipca, początek sierpnia jak przyjdzie, odczujecie dużą ulgę.
Królowa mieczy. Równowaga. Tutaj też, drogie rybki, może być tak, że ktoś do Was już nie będzie tak na nie, ktoś nie będzie do Was taki ostry, ktoś Was tak nie będzie surowo oceniał, ktoś tak Was nie będzie krytykował. No, taka jest energia, że ktoś, kto był, jest równowaga i królowa mieczy, ktoś, kto był dla Was tak w takiej opozycji, to po prostu zmieni zdanie. Teraz ta królowa lodu, królowa śniegu, ktoś, kto był na nie, będzie do Was bardziej na tak, tak jakby przychylniej spojrzy na Was. To może być odnośnie jakiejś sytuacji po prostu, nie wiem, zawodowo czy rodzinnie, że ktoś będzie do Was na tak, ktoś Was będzie chciał wysłuchać, będzie chciał z Wami porozmawiać i to jest dla Was, drogie rybki, zakończenie trudnego czasu, trudnego takiego okresu, bardzo trudnego. Dziesiątka mieczy o tym mówi, że to już jest taka energia, że trzeba byłoby to zakończyć, bo dalej nie można tego ciągnąć, czyli tak w którą stronę trzeba byłoby pójść. No i wraca nadzieja, wraca równowaga. Zobaczymy, jakie przeszkody. Ego. No może być teraz tak, że w końcu ktoś na przykład, bo Wy na to czekacie, jest do Was na tak, czyli zmienia się energia. Ktoś, kto był mocno na nie, ktoś, kto był wycofany, ktoś, być może ktoś, kto Was tak mocno surowo oceniał, teraz już zmienia podejście do Was, ale na przeszkodzie jest to, że rybka pokazuje, no ale teraz to ja jestem obrażona, albo teraz, bo to jest ego, czyli teraz to ja nie wiem, czy ja tego chcę, bo długo byłaś na nie, długo byłeś na nie, ja długo czekałem, aż zrozumiesz moją sytuację, aż zrozumiesz to, dlaczego tak zrobiłam, więc to jest na przeszkodzie, pamiętajcie. Iluzja utknięcia w pułapce, zaakceptuj odpowiedzialność, którą ponosisz za tą sytuację. Szóstka mieczy, no właśnie, to jest na przeszkodzie, zobaczcie, mag, czyli tak jakby, jeżeli ta osoba tutaj właśnie, ktoś, kto był do Was tak bardzo na nie, teraz zmienia w sierpniu, zmienia podejście i dla Was to jest nadzieja, dla Was to jest ogromna ulga, bo tak się to pokazuje, to teraz należałoby wyjść naprzeciw i spotkać się gdzieś po prostu po środku, spotkać się gdzieś w połowie, czyli szóstka mieczy i mag mówi to o tym, że żeby to, jeżeli ktoś zmienia, to Wy też zmieńcie, czyli żeby to nie było na takiej zasadzie, że ktoś zmienia, a teraz Wy chcecie pokazać, jak bardzo Wam było ciężko, jak bardzo Wam było trudno, kiedy ta osoba była do Was na nie, która była w takiej opozycji, czyli żeby tak nie było, bo no zobaczymy, w którą stronę to musiałoby pójść, ale tą równowagę dałoby się uzyskać, jeżeli Wy wyjdziecie naprzeciw. Jest mag i możecie rozpocząć na nowo Wasze myśli. Dziewiątka kielichów.
No takie macie myśli. Was to bardzo ucieszy, rybki. Tu jest tak pokazane, że to Was bardzo ucieszy, że ktoś będzie dla Was, ktoś zmieni podejście do Was, ktoś zmieni, tak energetycznie też się to zmieni. To jest dla Was duża ulga. Czyli, nie wiem, ktoś na przykład w rodzinie przestanie się tak, nie wiem, dąsać, przestanie po prostu być takim murem otoczony. Tak tu jest pokazana taka energia, że ten mur będzie po prostu też pękał. No to jest wasze, zobaczcie, to jest wasze marzenie, to jest wasze życzenie, czyli bardzo wam na tym zależało. Dwójka buław, szóstka pentakli, no jest ta równowaga, rycerz kielichów. To są wasze myśli, że z tą osobą wam jest łatwiej, nawet jeżeli bywa trudno, nawet jeżeli nie zawsze jesteście, dwójka buław, nie zawsze jesteście razem i tak idziecie w ramię w ramię i czasami to jest tak, że gdzieś się rozchodzicie lub macie inne zdanie lub macie po prostu takie dni, że nie chcecie ze sobą współpracować albo, nie wiem, spotykać się cokolwiek, to i tak ta równowaga jest zapewniona wtedy, kiedy no jest ten przepływ pomiędzy wami, uczuć albo rozmów. No jest tutaj rycerz kielichów, czyli kiedy, bo tutaj jest taka energia pomiędzy wami, tak jakby to wciąż nie jest takie pewne i takie zaklepane, tylko to wciąż jest takie, tak jakbyście byli, nawet jeżeli to długo trwa, na takim początkowym etapie, taka gra wstępna jest pomiędzy wami. I z jakiegoś powodu tutaj rybki są pokazane w ten sposób, że to jest dla was ok, że to jest dla was w porządku, jeżeli wciąż jest taka lekka niepewność, ale jest ten przepływ energii, bo do tej pory tutaj ktoś był dla was po prostu takim właśnie, taki mur postawił pomiędzy wami a sobą i to było dla was bardzo trudne. Przeszłość, która doprowadziła do tego, siódemka pentakli. No myślę, że tutaj jest taka energia, ktoś coś inwestował lub wy inwestowaliście na przykład w tą relację, albo ta osoba w tą relację, bo to jest przeszłość, inwestowała i tak jakby i ta inwestycja nic nie przynosiła. Czyli ktoś zainwestował lub wy i to po prostu nie przynosiło spodziewanego efektu. Czyli te kwiatki po prostu nie wyrosły. Mądry doradca, gwiazda. Zobaczcie, drugi raz gwiazda. Czwórka kielichów. No gdzieś tutaj tak się pokazuje, że gdzieś pomiędzy wami był taki czas, że gdzieś wam się te drogi rozeszły, albo ten cel, ten wspólny wasz cel, to wspólne wasze życzenie czy marzenie, tak jakby się okazało, że marzycie o czymś innym, że po prostu macie inne cele w życiu. Bo tu jest mądry doradca i gwiazda, tak jakby z jakiegoś powodu wszechświat być może chciał, żeby to rozstanie nastąpiło, żeby ta przerwa pomiędzy wami nastąpiła, żeby ten brak kontaktu na chwilę nastąpił, żebyście ze sobą zatęsknili. Czwórka kielichów.
Żebyście za sobą zatęsknili, żebyście też sprawdzili, czy tęsknicie, czy ta tęsknota jest, czy ten brak jest, czy po prostu czy to jest ktoś, kto jak tego kontaktu nie ma, to wy wyczekujecie, czy to jest ktoś, bo tutaj też to są kielichy, czyli to są też emocje, czyli oprócz tego, że czekacie na wiadomość, ale też jak wy się z tym czujecie, jeżeli tej osoby nie ma po prostu blisko, jeżeli tego kontaktu nie ma, tych rozmów nie ma, jak wy się z tym czujecie? Teraźniejszość, uwolnienia. Zakończenia, które prowadzą ku nowym początkom. Potrzeba uwolnienia się od sytuacji bądź ludzi, które już Ci nie służą. Przemiana duchowa. I tutaj mogłoby tak być, słuchajcie, dla Was, gdybyście nie byli rybkami może, to tak, że uwalniamy się od tego starego, ktoś to postawił mur, widocznie miał ważny powód, żeby tak zrobić, w takim razie ja odsuwam się i odchodzę. Ale tutaj u Was w czytaniu jest całkiem inaczej. To uwolnienie dla Was to jest właśnie zburzenie tego muru i ten przepływ uczuć, przepływ tej energii, przepływ tego, co jest pomiędzy Wami, wciąż jest i to jest dla Was dobre. I to jest dla Was to uwolnienie, czyli żadnego muru, bo budujmy, tak się chyba mówi, albo się buduje mosty, albo mury. To tutaj rybki są pokazane, że wolą budować mosty pomiędzy Wami a kimś. Zdecydowanie wolicie budować mosty, nie mury. Jeżeli jest mur, to jest dla Was trudna sytuacja. Więc to uwolnienie to jest uwolnienie tego po prostu, że tego muru nie ma, budujemy most. Ósemka buław, trójka pentakli, pustelnik, kapłanka. I powiem Wam, że tutaj w teraźniejszości pokazuje się tak, że zaczynacie dużo rozmawiać, że to zaczyna być tak ekspresyjnie, ale bardziej mówicie o tym, co u mnie, co u Ciebie, jak wygląda Twoje życie, co robisz w życiu. Mniej rozmawiacie o tych uczuciach, mniej rozmawiacie, przynajmniej w teraźniejszości, mniej rozmawiacie o tym, jak się czułeś, nie będąc ze mną na przykład w kontakcie lub nie spotykając się ze mną, jak Ty się z tym czułeś, lub nie mówicie, jak ja się z tym czułam. Wy jako rybki po prostu, jak się czuliście z tym, że tego kontaktu nie ma. O tych uczuciach tej pustelnik kapłanka raczej rozmowy nie ma, raczej przeżywacie to, tutaj jest tak pokazane, przeżywacie to każdy na swój sposób, ale ten kontakt prawdopodobnie wróci, jest właśnie, będzie taki intensywny, czyli będziecie dużo rozmawiać, cieszyć się tym, że do tego spotkania może dojść, że wciąż macie tyle sobie do powiedzenia, że wciąż po prostu coś tworzycie. Tutaj jest pokazane, że prawdopodobnie jedna osoba jest kreatywna i druga osoba jest kreatywna, ale o te uczucia wciąż przeżywacie sami. Zobaczymy najbliższa przyszłość, perspektywy.
Rycerz Pentakli. Zaraz jeszcze dołożymy, ale tutaj rybki jest, karty pokazują w ten sposób, że tak to będzie płynąć. Czyli wchodzicie tak jakbyście byli na tej drodze już wcześniej z kimś. To może być jakakolwiek droga, może być też zawodowo na przykład, że z kimś pracowaliście i gdzieś tutaj wam się po prostu rozjechały te cele, marzenia, życzenia, gdzieś po prostu te drogi się rozjechały. Czyli najbliższa przyszłość jest taka, że wracacie znów na tą samą drogę, idziecie tą samą drogą. Może być tak, ponieważ te uczucia wciąż w Was są, ta pamięć o tym, jak się czuliście bez tej osoby, wciąż jest. I tutaj jest w tej najbliższej przyszłości, bo pamiętajcie, że mówimy tylko o sierpniu, nie o takiej dalszej przyszłości. Jest taka chęć, żeby do tego wrócić, czyli tutaj fajnie, że jesteśmy na tej drodze, dobrze, że możemy rozmawiać, co u Ciebie, co u mnie, jak wygląda Twoje życie, ale nie ma tak jakby powrotu do tego, co Was łączyło tak uczuciowo. To jest tak jakby utrudnione. Jest marzyciel i jest piątka kielichów, tu jest król pentakli i przemiana. Tak jakby wciąż jesteście właśnie na etapie, wciąż będziecie na etapie takiej przemiany, ale może być problem rybki z takim ponownym otwarciem się uczuciowo. Czyli tak muru nie ma, ale ten most jest, ale te uczucia gdzieś są po prostu takie pochowane. No. Tutaj wciąż jest taka chęć powrotu do tego, co Was łączyło uczuciowo. Nawet jeżeli to była miła miłość lub to była sympatia, przyjaźń, czyli to jest tak, myślę, że wiecie, o czym ja mówię, że nawet jeżeli to jest właśnie kumpel z pracy i teraz w końcu możecie rozmawiać normalnie, nie ma tego właśnie, nie ma tego dystansu pomiędzy wami, jest wszystko ok, ale będziecie czuć, wy jako rybki na pewno, będziecie czuć, że po prostu, że nie ma tej sympatii w oczach, nie ma tego luzu być może między wami. Tak to będzie. Jest król pentakli przemiana. To mówi o tym, że no na to potrzeba czasu. Na to, żeby znów się tak jakby otworzyć na to właśnie, na to uczucie. Trójka kielichów i księżyc. Czwórka mieczy. Jeżeli jest tak, że to ktoś wszedł pomiędzy was, jakkolwiek by nie było, słuchajcie, jeżeli to ktoś po prostu wszedł, jakaś weszła inna osoba pomiędzy wasze połączenie, pomiędzy waszą dwójkę, w jakikolwiek sposób właśnie tutaj, tak jakby nie patrzę od tej strony, nawet jeżeli to jest trójkąt i to wy dołączacie, ale tutaj patrzę na tą energię, która jest pomiędzy wami, więc jeżeli to jest tak, że to ktoś wszedł, no to jest ten księżyc i czwórka mieczy. Powiem wam, że w przyszłości może ta sytuacja się uczuciowo jak najbardziej uzdrowić, tylko tyle, że W sierpniu jest pokazany wciąż ten dystans. Taka potrzeba, żeby uzdrowić tą sytuację, ale każdy w sobie. Królowa Pentakli, no. No ile bym nie dołożyła kart, słuchajcie, no to jest, pokazane jest, że sytuacja jest rozwojowa, ale każdy będzie stał z Was na swoim stanowisku. Paź buław. No może być też jakaś oferta. Może być oferta, może być propozycja, może być od tej osoby, o której ja tutaj mówię, ale też może być od kogoś innego, bo już tak dołożyłam karty dalej i dalej, więc pod koniec miesiąca lub w ogóle w sierpniu możecie dostać właśnie taką ofertę od całkiem innej osoby. Kogoś poznać i to może być oferta, żeby gdzieś wyjechać, żeby coś zrobić. Czyli taka oferta może jeszcze być dla Was. Sprawdzimy Wasze nastawienie. Trójka buław. Planowanie długoterminowe. Bądź cierpliwy, cierpliwa, w swoim czasie postanowisz, co dalej. Czyli to jest tak duma sukcesów, czyli jest taka energia. No to cieszę się, że możemy ze sobą współpracować albo, nie wiem, spotykać się, że pomiędzy nami jest ok. Cieszę się i zobaczymy, czy to uczucie pomiędzy nami znów, czy będziemy mogli o tych uczuciach po prostu znów tak otwarcie rozmawiać, czy otworzymy się na siebie uczuciowo też. 9 pentakli. Paź kielichów. Mogą być takie próby, słuchajcie. I to mogą być te próby z waszej strony, czyli może być takie wzmianki. Jest tutaj paź kielichów i piątka buław, czyli być może będziecie właśnie o tym, będzie wam tego brakować, żeby wrócić do tych uczuć, które były pomiędzy wami. Takie jest wasze nastawienie. Czynniki zewnętrzne. Cesarzowa. Tutaj z zewnątrz jest pokazane, że jeżeli jest tak, że to ktoś tak jakby wszedł między was lub po prostu z powodu tej osoby tutaj się ten dystans tak jakby był, no to ta osoba nadal jest. To jest ktoś, kto wciąż jest. Czyli tutaj może być tak, że jest królowa kielichów, jest as pentakli. Ktoś z zewnątrz może Wam zaproponować coś więcej, tak jakby świadomie wchodzi z Wami w interakcję, z powrotem w to połączenie, buduje ten most, po to, żeby zburzyć ten mur. To wszystko robi świadomie, wiedząc, że jest ktoś jeszcze, że osoba, przez którą, znaczy przez którą, no trudno powiedzieć, że przez którą, tak, nie chciałabym tak powiedzieć, no ale sobie powiedziałam, że która po prostu była wcześniej, która spowodowała to wszystko, nadal jest. Tutaj z zewnątrz jest świadome działanie.
No ale zobaczcie, już tak nie będę więcej dokładać. Jest ósemka kielichów, trójka mieczy i piątka buław. To jest ktoś, kto być może właśnie, nie wiem, próbował po prostu odejść od Was uczuciowo i nie robić tego, co robi, czyli nieświadomie nie wchodzić z Wami w połączenie, w tą interakcję, w to, co jest po prostu pomiędzy Wami, ponieważ jest ktoś. No, były takie próby, ale w sierpniu pokazuje się, że no, tak jakby się to nie udało i to jest ktoś, kto po prostu nadal będzie wychodził w Waszą stronę. Nadzieje lub obawy Wasze. Szóstka pentakli. Trudno mi jest powiedzieć, słuchajcie, rybki, jak to u Was wygląda, bo macie nadzieję na sukces, ale czego ten sukces ma tak jakby dotyczyć? Czy sukcesem jest to, że tego muru nie ma? Czy sukcesem jest to, że te uczucia są? Że nawet jeżeli o nich nie mówicie, to z biegiem czasu będziecie po prostu je czuć pomiędzy sobą, że ta sympatia jest, że lubicie się coraz bardziej. Może jakiś, to jest romans w pracy, też tak może być, też mogą mieć, słuchać, takie osoby. I czujecie, że to coś pomiędzy wami po prostu jest i że nawet były próby być może, nie wiem, nie spotykania się lub nie rozmawiania się, ale to jest. Czujecie, że po prostu, że to jest albo tego nie ma, więc w waszym przypadku to jest. Czy to jest dla was sukcesem, że będziecie wchodzić na etap, kiedy już nie będziecie udawać przed sobą po prostu, że pomiędzy wami nie ma nic więcej? Czy sukcesem jest to jest as mieczy, dwójka mieczy, po dwójce mieczy, słuchajcie, czy sukces, i ósemka pentakli. Czy sukcesem dla rybek będzie to, że jednak zdacie sobie z tego sprawę, że te uczucia są, ten pomost budujecie, ten most budujecie, to pomiędzy wami jest wyraźne, ale tak jakby jest jeszcze ktoś. Dwójka mieczy i as mieczy, czyli po takich wątpliwościach, czy to jest dla mnie dobre, ósemka pentakli, czy ja powinnam nad tym pracować, czy wchodzi, dochodzicie do wniosku, że jednak nie. Trudno mi jest powiedzieć, to są wasze nadzieje, wasze obawy. Zobaczcie, ta nadzieja do was wraca, czyli wygląda na to, że wy tego chcecie, ale macie cały miesiąc na to, bo to jest tak jakby cały proces będzie, więc do różnych wniosków będziecie dochodzić. Rezultat. Cesarz i ósemka mieczy. No, tak jest pokazane, że mogą wam się oczy otworzyć bardziej. No tak może być, drogie rybki. Że oczy wam się otworzą, że zdacie sobie z tego sprawę, że... Bo tutaj jest ta ósemka, tu jest ósemka, że to jest, że tak jakby w materii uczuciowo ta relacja, to co jest pomiędzy wami takie nieuchwytne jest, ale tak realnie w materii to jest przynajmniej w sierpniu nie do osiągnięcia.
Paź mieczy, nowa. Możliwe, że w sierpniu będziecie, że wy sami napiszecie taką wiadomość, albo skontaktujecie się, albo tak jakby pokażecie swoją stronę, swoje, wy jak na to patrzycie, wasz punkt widzenia odnośnie tej sprawy. Może tak być, że w sierpniu po prostu przedstawicie swój punkt widzenia w jakiejś krótkiej wiadomości, albo umówicie się na przykład na rozmowę prosto w twarz, znaczy w tym sensie, że to nie będzie pisana jakaś wiadomość, tylko taka rozmowa na żywo. Być może będziecie do tego dążyć, być może coś takiego zaproponujecie i tutaj jednak część z Was, tak karty pokazują, jednak będzie chciała to po prostu zostawić w przeszłości i pójść całkowicie w nowe. Czas na podróż w nowym kierunku od nowa. Tutaj może być pożegnanie, może być pożegnanie z Waszej strony i po prostu pójście całkiem w coś nowe, ale po rozmowie, po takiej propozycji porozmawiajmy o tym. Ja powiem Ci, jak to wygląda od mojej strony, mój punkt widzenia. Zapytamy o radę. Koło fortuny, as kielichów, rycerz buław. No ewidentnie przychodzi zmiana, słuchajcie, w Waszej sytuacji. Tutaj przychodzi zmiana, czynniki zewnętrzne też się zmieniają, więc to może być tak, że to będą jakieś czynniki, które Was zaskoczą i Was, i tą osobę, czyli tutaj coś się zmienia. To, co się nie zmienia, to to, że to uczucie wciąż pomiędzy Wami jest. Po prostu wystarczy je odnowić i ono wciąż jest. Tak jakby tutaj się po prostu, ono nie znika. To jest bardzo ważne. Rycerz buław, jest też chęć tego, żeby ta interakcja pomiędzy Wami była. No to koło fortuny może mówić rybki o tym, że okoliczności się będą zmieniać i jak Wy do tego podejdziecie, jak Wy się do tego ustosunkujecie, co zrobicie, no dajcie sobie na to czas. Odpowiedź na Wasze trzy pytania. Numer 1, numer 2, numer 3. Odpowiedź numer 1, szóstka. 6 dni, 6 tygodni. Ciesz się tym czasem. Po prostu. Ciesz się tym czasem. Odpowiedź numer 2, dwunastka. 12 dni, 12 tygodni. To wszystko idzie w dobrą stronę. Wszystko idzie dobrze. Wszystko idzie w dobrą stronę. Odpowiedź numer 3 jest sobota.
Jest Saturn, trochę pracy, konsekwentnej takiej pracy. Znajdźcie taką chwilę dla siebie, gdzie możesz odpocząć. No tutaj tak jakby takie przesłanie jest dla Was, żeby w tej całej sytuacji, którą teraz pytacie, żeby znaleźć taki punkt taki lekki. Znajdź taką, tak, nie bierz tak aż może poważnie, aż tak nie podchodź do tego aż tak bardzo poważnie. O, coś takiego. Drogie rybki, bardzo Wam dziękuję. Pamiętajcie, że tu jest na sierpień. Później, bo ja tu Was czuję w tym czytaniu, że to jest jakiś etap w Waszej sytuacji. Też w Waszym życiu to też jest jakiś etap i we wrześniu może być tak, że się rozwinie coś więcej. Ale teraz zaczyna się sierpień i na tym należy się skupić. Niech ten sierpień się po prostu rozwija. Niech z każdym dniem przynosi Wam nowe rozwiązania, nowe spojrzenia, bo tutaj tak jak to u Was w horoskopie pokazuje się to takie płynne, czyli tak jakby tarot mówi, że rybka jeszcze sama nie wie, jak do tego podejdzie. Więc ja Was tak z tym zostawię. amelia73.tarot@gmail.com, adres do mnie, jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, kontaktu ze mną, odzywajcie się, kochani. Ja tutaj jestem dla Was. Wszystkiego dobrego.